Dzień dobry kochani, święta, święta i po świętach. Ja tutaj jeszcze mam chleb, słuchajcie, zobaczcie jak chleb wygląda, dosłownie jak ciasto. Tutaj mam pasztet z borowikami, to jest chleb, który w Żabce, słuchajcie, w drugie święto kupiła dla nas Madzia, bo już nie było chlebka. No i zjadamy resztki, słuchajcie, poświąteczne. Sałatkę mam, sałatkę, chlebek mam i kawkę sobie zrobiłam. I cóż, koniec tego świętowania, koniec obiadania się. Czas się zabrać do przyziemnych rzeczy. Także słuchajcie, no u nas w nocy było minus 12 stopni, teraz jest minus 11, jest wcześnie rano. Ja w ogóle to się obudziłam o 7:20, więc wcześnie. No idę zjeść i potem działamy. Wszystko Wam powiem, co i jak dzisiaj będzie się działo. No cześć kochani, <clears throat> ja jestem w siłowni. Ogarniamy tutaj, sprzątam w komodzie z takimi, wiecie, kocimi gadżetami. Robimy tutaj, no ogólnie odkurzam, sprzątam, ogarniam. Trzeba powynosić jeszcze to, co jest do wyniesienia, bo to już nie będzie teraz siłownia, tylko będzie pokój Ewy i maluchów. <laughs> To będzie pokój Ewy i dzieci Ewy. Przed chwilą wzięłam prysznic i mam jeszcze takie, wiecie, nie do końca suche włosy. No, u nas jest bardzo, bardzo zimno, bardzo duży mróz. No i tak, Artur pojechał do takiego sklepu jakiegoś budowlanego, po coś tam. No i co? Czekamy na poród. Czekamy, czekamy, czekamy. Już nie możemy się doczekać. Z jednej strony ja bardzo się stresuję i bym chciała już mieć to za sobą. No i z drugiej tak samo. <laughs> Już bym chciała, żeby maluchy były na świecie. No i przede wszystkim, żeby było wszystko dobrze, żeby były zdrowe i no i żeby nie było jakichś tam komplikacji, to wiadomo, zawsze się tego chce. Do wyniesienia jeszcze została ławeczka do ćwiczeń i ciężary jakieś tam. A tak to większość już jest wyniesiona. No, ja mam już wszystko ogólnie przygotowane. Też, wiecie, pogotowałam ręczniki, żeby były tam, żeby do końca położyć, a na to podkłady się kładzie. Też wygotowałam takie starsze pościele, które miałam, które będą służyły po prostu na początku, tak, zamiast jakiegoś kocyka, bo Bo na samym początku to wiecie, wszystko tak strasznie ogólnie rzecz biorąc się brudzi i w ogóle, i stwierdziłam, że najpierw będę dawała pościele, one też są fajne, milutkie i mięciutkie i jak się ileś warstw da, to też jest fajnie. No, także tak, pościele, ręczniki, wiecie, to są fajne rzeczy, a że ręczniki są frote, są takie grube, duże. To też fajnie, że nie wyrzucałam kiedyś do schroniska, dałam taką sporą ilość właśnie starych pościeli i starych ręczników, ale jeszcze sobie jakieś tam na szczęście zostawiłam. No wtedy jeszcze nie planowałam, że będę miała hodowlę. A tu widzicie, jakie życie jest zaskakujące, nie? Nigdy nic nie wiadomo, nigdy. Także tak, idę dalej ogarniać i co? I czekamy.
No słuchajcie, dzisiaj Ewka pierwszy raz przyszła tutaj do swojej porodówki. Położyła się, więc tak wydaje mi się, że dzisiaj w nocy, tak siostra mówi, że może tak się zdarzyć, że dzisiaj w nocy lub jutro rano najprawdopodobniej, może do południa będziemy rodzić. Prawda, Ewka? No. Także zobaczcie, tutaj mamy pościel, tak na cztery złożoną i tutaj podkład. No i wtedy podczas porodu ten podkład się wymienia, jak się pobrudzi. Ewka jest bardzo spokojna. Ona jest bardzo grzeczna, co prawda po brzuszku nie daje się za bardzo masować. Może później będzie chciała, bo na przykład przedwczoraj i wczoraj dała mi się troszeczkę pomasować. Teoretycznie powinno jej to przynosić ulgę. No ale wiecie, na siłę nic nie będę robiła. Jeśli jej coś tam nie pasuje, to nie ma co. No i sobie siedzimy w sypialni i sobie czekamy. Ja jestem przy niej, żeby czuła się bezpieczna. Także ona jest spokojna. No, zobaczymy. Nie, Ewka?
No, wiecie, dzisiejszy dzień jest nudny. Już widzicie, się ściemnia. Zresztą już jest w sumie ciemno. Ale to są jeszcze takie pory, że jest po prostu szybko ciemno. Jestem w byłej siłowni już. Już zostały tylko tutaj dosłownie 7 ciężarów takich do wyniesienia. Jeszcze muszę tylko przynieść tutaj kojec. Już go wyjęłam z garderoby. Przyniosę kojec. Rozłożę, rozstawię. No i sobie siedzimy z Ewką na łóżku. Ja teraz usiadłam na podłogę, bo tak sobie myślę, że jeszcze tutaj wszystko poukładam i masuję ją po brzuszku często. Lejlusia, to nie jest jeszcze twoja kolej. <laughs> To jest na razie <clears throat> kojec dla Ewy. Nie wiem, czy pamiętacie, jak kupowałam z Allegro kojec. To jest taki kojec i dla kotów, i dla psów, który nawet można na dworze mieć sobie, na przykład jak psiaka chcecie mieć ze sobą i nie ma gdzieś tam sobie biegać, wiecie, nie ma możliwości, żeby biegał sobie gdzieś tam luzem. Na przykład w ogrodzie. Czekaj, Lusia, zaczekaj. Bierzecie sobie taki kojec i są różne rozmiary. Ja wzięłam największy, który jest. No dlatego, że kotka z małymi, no potrzebuje miejsca. Więc Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. Poczekajcie. O, go się tak rozsuwa. On jest naprawdę spory, więc no już tutaj miejsce jest. Ja sobie go, o. Czekaj, Lejlusia, odejdź. Odejdź, odejdź, bo tutaj teraz widzisz, co tu się dzieje. Czekaj. Sobie otworzę zamek, bo tutaj go wystarczy tak o wypchnąć. A Lejla to ciekawska jest. O. O, proszę bardzo. No i tak. Aż się zmachałam. To jest taki kojec, który jest tutaj z góry. Można go otworzyć, można go zamknąć, jak nie chcemy, żeby nam zwierzątko wyszło. I zobaczcie, jaki on jest duży. Widzicie, że jest duży. On ma tutaj chyba 1,50 m z tego, co pamiętam. Jest naprawdę tutaj sporo miejsca. No i tutaj, i to jest taki akurat materiał, który i też na deszczu może stać.
No, także ja sobie go tutaj o, do ściany. A tutaj będą mieli fajnie, bo tutaj jest zaraz kaloryfer, więc specjalnie sobie to miejsce wyznaczyłam. O, tak. No tutaj tą wykładzinę, bo tu jeszcze jak stały ciężarki, to Artur miał jeszcze drugą taką wykładzinę położoną. Tu jest fajnie, bo tutaj jest, słuchajcie, wykładzina. O, ja się zmachałam. I co, Lejla? Może być? Aha, i teraz tak, drzwiczki. Muszę to stroną drzwiczek. Aha, tu są drzwiczki, więc... Bo drzwiczki są też tam, tam i są tu, więc ja sobie tymi drzwiczkami... Tutaj macie kieszonki, tu sobie można coś tu włożyć, widzicie. Tu jest kieszonka. A ta Lejla to taka ciekawskie nasienie. Dobra. O! I tak, tutaj mamy drzwi, które sobie otwieramy. Możemy je sobie tutaj przypiąć rzepami, żeby były cały czas otwarte i możemy sobie, słuchajcie, je zamknąć, otworzyć, co tam chcemy. O, zobaczcie. Teraz wystarczy sobie tak zawinąć, jak chcemy. Sorry, bo ja jedną ręką nie dam rady. I wystarczy zrobić tak. O, i mamy otwarte. I sobie elegancko kotka wchodzi, kiedy chce. Małe, później jak zaczną chodzić, też sobie wchodzą i wychodzą. A później to wiadomo, że już kojec się składa, jak już są większe i sobie fikają po domu. <laughs> No, najpierw tutaj w jednym pomieszczeniu, potem wychodzą i rządzą. No, także ja im tutaj zaraz zrobię kocyk, ręczniki, podkłady, bo zaraz po porodzie, wiecie, jak ona wszystko, jak się Ewka ogarnie i w ogóle, to zaraz wtedy je tutaj przekładam. W ogóle mam wagę przygotowaną. Takie pieluchy tetrowe kupowałam, nie wiem, czy ja Wam pokazywałam, chyba nie. Zaraz Wam pokażę. To jest taka jedna pieluszka tetrowa. Tutaj będę kłaść maluszka i będę go ważyć. Aha, i jeszcze Wam zapomniałam powiedzieć, bo w Wigilię jeszcze szybko do paczkomatu biegłam, to znaczy w pierwsze święto, bo w Wigilię już nie zdążyłam, bo w ogóle miałam auto później, ale poza tym zapomniałam, ale się okazało, że dzięki temu, że w Wigilię już nikt nie pracował, no to kurier nie odebrał. Słuchajcie, to są takie opaski na szyję.
I się znaczy maluszki, wiecie, no bo jak one są malutkie, no to nie rozpoznacie, nie? Który jest który. Więc się je znaczy. One mają taki rzep i je się obcina w jednym miejscu i wtedy wiadomo co i jak. Tutaj mam kieliszki przygotowane, tutaj kawę przed chwilą piłam, bo no muszę jeszcze jedną. No to tutaj do jodyny, a to nie będę Wam tłumaczyć, bo to w sumie już takie wiecie. Takie są, o tutaj jeszcze, bo kupiłam 3 opakowania. Tutaj mam taki drapaczek mały, tutaj mam malutką kuwetę już kupioną. Tam są też małe łopatki. Tutaj mam właśnie te pieluszki tetrowe, bardzo milutkie one są. To są normalnie takie jak dla dzieci się kupuje, w takie różne wzorki kupiłam, takie kolorowe. No, podkłady tutaj mam. I tutaj też mam podkłady. Słuchajcie, podkładów dużo kupiłam, bo tego naprawdę idzie. No tutaj mam wszystkie takie rzeczy, które są potrzebne hodowcy, czyli bardzo dużo różnych igieł, różne rozmiary. To jest wszystko bardzo potrzebne. Tutaj mam, a to akurat są takie kosmetyczne rzeczy, to je wezmę. Tutaj jest puder i ten i szampon. To je muszę przełożyć. To czekajcie, ja je sobie tutaj przełożę. Dobra, bo tu na razie i tak mi nie będzie tutaj miejsce potrzebne. I co? No tutaj mam strzykawki, to są insulinówki, bo to są najmniejsze, które mogą być, więc nie, czekajcie, to są insulinówki? Zaraz zobaczę. Tak, to są insulinówki. Tutaj mam sondy. Wiecie, do czego są? Dwa rozmiary mam. No po to, że jeśli kotek trzeba będzie go nakarmić, no to się po prostu sondą karmi. A tutaj co jeszcze mamy? Co tu jeszcze mam? Aha, takie duże strzykawki. Cały karton, słuchajcie, ja mam tutaj po bardzo dużo sztuk. Bardzo dużo sztuk. No, aha, tutaj jest jeszcze taka strzykaweczka. Słuchajcie, sama ta strzykawka chyba z 70 zł kosztowała. No bo można taką strzykawką karmić, ale to musi być taka specjalna, albo sondą, nie? To zależy, kto już na co się tam decyduje. Wiadomo, że sondą krócej trwa, a strzykawką dłużej. To zależy. A jak mamy tam mało małych, no to możemy się zdecydować na... Tutaj mam różne strzykawki, a tutaj mam igły, igły. Tu są wszędzie igły, różne rozmiary. Tutaj niektórzy z Was, jak kiedyś Wam pokazywałam, Tą komodę, to niektórzy z Was tutaj no, byli niezadowoleni, ale słuchajcie, nie można inaczej, trzeba być naprawdę przygotowanym. Lepiej być przygotowanym na wszystko. Tutaj mam odkażone nożyczki chirurgiczne. Tutaj mam gruszki, dwie gruszki mam, malutkie, do odsysania wiadomo, dziobka. No, jodyna, same potrzebne rzeczy, naprawdę same potrzebne rzeczy. Ja tutaj nie mam niepotrzebnych rzeczy. No a tutaj już wiadomo, takie już dla dorosłych, do barfa, tak? Do jedzonka. No. I tutaj mam jeszcze mleko przygotowane, w razie czego. Wszystko mam. Co, Lejlusia, spodobało Ci się tam? Nie, to nie dla Ciebie. To nie dla Ciebie. <laughs> Jak myślicie, co to jest? No, chyba się domyślacie. Jak byliśmy na RTG z Ewką, żeby zobaczyć, ile jest maluszków, no to w sumie wyszło to samo, co się, że tak powiem, ujawniało na USG, ale wiecie, RTG zawsze jest dokładniejsze, więc co wy tutaj widzicie? Bo dla tej pani doktor, która robiła RTG, są trzy maluszki i dla innej pani doktor, która robiła USG, też są trzy. Tu jest jedna czaszka, bo można kręgosłupki liczyć. Oj, miałam telefon. Słuchajcie, więc tak, liczymy czaszki. No, tak jest najprościej. Raz, dwa, trzy. Trzy. Więc słuchajcie, być może gdzieś jest jeszcze jeden ukryty. Zaraz Wam pokażę drugą pozycję, bo to jest Ewka, która leży na boku, a to jest Ewka, która leży na pleckach. Ewka, która leży na plecach. No i tutaj, nie wiem, tu jest mniej widoczne, ale też jak się wpatrzycie, to widać trzy główki, jedna taka dość schowana, więc no więc najprawdopodobniej są trzy maluszki. Może gdzieś jakimś cudem jest jeden gdzieś schowany, ale no wszystko wskazuje na to, że jednak nie. Ale bywa, że okazuje się, że jednak jest gdzieś schowany, więc wiecie, RTG też nigdy w 100% Wam nie powie, ale myślę, że tutaj wyraźnie widać jednak, że są trzy główki, więc no zobaczymy.
Cześć Czarny, co powiesz wszystkim?
Co tak powiesz? Czarny sobie tutaj mruczy mi. Czarny, co mruczysz? No i cię baw. Jeju, jeju. Koty atakują. Koty atakują. Czarny, co ty chcesz? Na głowę chcesz mi wejść? Chcesz mi wejść na głowę, tak? Mhm. No tak, jesteś najlepszy, no. No wiadomo. Tak? No wiadomo. Moje. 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 Czarny, jutro ma być cieplej, wiesz już? Tak mówią. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Wiesz? No, jeszcze trochę i wiosna będzie. No nie tak prędko, ale może śnieg stopnieje i już będzie trawka zielona za chwilkę, za niedługo. Chciałbyś, nie? Tak. Powiedz, kotki lubią lato. Fikać sobie na trawce, się opalać na gorącym słoneczku. Żaden kaloryfer nie zastąpi słoneczka. Powiedz. No, żaden. No dobrze, mam przygotowany kojec w środku. Widzicie, pod spodem jest gruba warstwa z ręczników wygotowanych. Tutaj mam podkłady. No i co? Wszystko mam już, myślę, że przygotowane. No i widzicie, taka dzisiaj tematyka. Taki dzisiaj vlog.
Trochę koci vlog. No ale dzisiaj się akurat tym zajmowałam, widzicie, no ja tutaj nagrywam moje życie, a dzisiaj moje życie tak wyglądało. Więc co mam Wam nagrać? Aha, jeszcze idę łazienkę tutaj na górze posprzątać. Jeszcze wyszoruję całą łazienkę, bo zaczęłam rano, ale nie skończyłam, a już jest praktycznie wieczór. Więc zaraz idę dla Was montować vlog. No już teraz nie vlogmas, tylko vlog. No i co? I będę czekać, wiecie, ja dzisiaj wypiłam dwie kawy. Gdyby coś tam mnie miało w nocy spotkać, no to mnie po prostu spotka. Już z jednej strony, wiecie, nie mogę się doczekać, bo już bym miała to z głowy i to jeszcze ten kocyk muszę dać do prania. No i tak. I po prostu czekam. Teraz to już tylko czekać. Ale cieszę się, powiem Wam, że cieszę się. No fajnie, będzie, wiecie, nowy rok z maluchami, nie? No, kto to by się spodziewał? To znaczy spodziewał, no się spodziewaliśmy, ale tak do końca wiecie, jak to jest. Ja tak nic nie zakładałam, no bo żeby się nie zawieść i ten, ale fajnie. Fajnie, fajnie. I teraz trzeba po prostu czekać. Jakieś tam imionka już mam wymyślone. No dużo imionek nie potrzebuję, bo mam najprawdopodobniej tylko 3 dzieciaki, ale też nie wiem, jaka płeć będzie, tak? Ile będzie chłopców, ile dziewczynek, czy może sami chłopcy, czy same dziewczynki. No nie mam bladego pojęcia, więc wiecie. Zobaczymy. Że tak powiem, czas pokaże i zobaczymy. Jakieś tam mam już sobie spisane imionka. Jakbyście mieli jakieś fajne to propozycje, to dajcie. Może jakąś tam wykorzystam. No. I tak. Bardzo pracowity to był dzień, pomimo tego, że mało nagrałam. No ale to rozumiecie, że mało nagrałam. Nie dlatego, że mi się nie chciało, tylko w ferworze tutaj walki. W ogóle jeszcze powinniśmy wejść na strych, a w ogóle to do Makro nie pojechaliśmy, bo i Artur nie dał rady, i ja nie dałam rady. Za dużo pracy też Artura głównie w domu dzisiaj nie było, więc no zajęło mu więcej czasu załatwianie niż, wiecie, niż przypuszczał, więc no więc tak. Ojejku. I co?
Ach, powiem Wam, że no nie spodziewałam, znaczy spodziewałam się, że to będzie tyle emocji, ale no jakoś tak nie myślałam, że będę się tak denerwować, a się denerwuję. Wiecie, no ja wiem, że wszystko jakby natura, też nie zawsze natura sobie da radę, ale no po prostu wiecie, no mam nadzieję, że podołam, o to chodzi, że najbardziej się boję, że czemuś nie podołam, nie? Że mnie, nie wiem, stres zje czy coś, ale mam nadzieję, że stanę na wysokości zadania. A jakby coś, to zawsze mam telefon do przyjaciela pod postacią mojej siostry, zawsze na połączeniu wideo możemy rodzić razem, bo się zaoferowała nawet w środku w nocy tak samo. Nasza przyjaciółka powiedziała, że jak tylko będzie noc albo jak nie będzie w pracy, to mam dzwonić, ona przyjeżdża szybko. Więc no fajnie, że takie wsparcie mam, bo sama to bym chyba już w ogóle zwariowała, ale wiecie, ja się boję, że na przykład, że nie zdążę, że coś, nie, że to tak będzie, wiecie, jakoś tak szybko, że... Chociaż wiem, że to tak szybko nie jest, ale też każdy poród jest inny. To, co ja widziałam, to może być zupełnie inne od tego, co będzie tutaj, więc nie wiadomo, czego się spodziewać. Ale będzie dobrze, mam nadzieję. No, także widzicie, u mnie tutaj bardzo różowo. <laughs> No, czego można się spodziewać? Przecież były różne kojce i kuwety też są różne, no ale co tam przebije różowy kolor? No nic. No, zobaczymy. Mam nadzieję, że kocyk ten elektryczny nie będzie przydatny, że wiecie, że maluchy będą silne, że nie będzie trzeba ich dogrzewać, że będą mocne. No, także jeszcze tak, wiecie, jak sobie tak myślę, że zaraz będą kociaki, to jeszcze teraz do mnie to po prostu nie dociera, nie? Że będą malutkie kociaki tutaj biegały. Najpierw będą pełzały, potem będą biegały. No. A potem będą takie wiecie, takie wykochane, takie wygłaskane, wypieszczone, a potem po 3 miesiącach będę musiała się z nimi rozstać. To też jest właśnie najgorsze. Wiem, że to będzie dla mnie trudne, jak będą szły do nowych domków, ale wiem, że będą szły tylko do kochających domków, więc No więc wiecie, no ale to zawsze, no, to na pewno nie będzie dla mnie łatwe, bo znam swój charakter, wiem jak jest. Najlepiej to bym wszystkie sobie zostawiła, nie? No. Dobra, kochani, idę robić vlog, bo noc nie zostanie, a jeszcze tą łazienkę chciałam posprzątać, a jak mi się dzisiaj nie uda, to jutro rano może szybciej jakoś wstanę i ogarnę tą łazienkę, bo już częściowo mam, ale chcę jeszcze dokończyć i wtedy nowe te dywaniki położyć i mieć już tutaj, wiecie, górę zrobioną. Wszystko, wiecie, zrobione, gotowe, bo potem, no jak będą maluszki, no to ja nie będę miała czasu na różne dziwne, jakieś mega wielkie sprzątania, nie? No, także, żebym tylko miała czas zjeść. <laughs> No, ale mam nadzieję, że Ewka ładnie się, wiecie, zaopiekuje, że da radę sobie i że wszystko będzie dobrze. Także, no. Także, kochani, trzymajcie dalej kciuki, bo dalej czekamy. Ewa jest na dole w salonie, na drapaku sobie śpi. No, śpi ona bardzo dużo już śpi, także no zobaczymy. Także czekamy, trzymajcie kciuki.